Yo, siemano, z Matios. Dzisiaj sobie gram w Clicking Simulator, jakiś nowy, bo nigdy nie widziałam go jeszcze. Election for server. O, co to ma jest? O. W ogóle sobie popatrzymy. Lol, jak fajnie w ogóle. Ej, fajne to jest. Ile robuxów? Grow przez... O, daily chest. 1K. Pum, pum, pum. 1K, 5K to kosztuje. Najsłabszy jest za 5. No dobra, więc sobie klikamy. 10 tysięcy już. 10 rebirth możemy zrobić. Uwaga, już po 2000. 10 rebirth. 100 rebirth. 100 rebirth. Pyk. 1000 rebirth. 1000 rebirth. Ej, to jest bardzo szybka gra, lol. 1000 rebirth. Oh my god. Okej. Lol. Dobra, szybko to idzie. Na razie szybko to idzie. Okej. O, pet storka. Dobra, to może nie. Gold Gems. Co jest? 10 rebirthów mam. Ej, skąd ja mam 550 tysięcy? Okej. Uncommon jakiś. Uwaga, ile on daje? Razy 4 kliknięć. To powinienem z jakieś 10 milionów dostawać. Co ja mam za głowę? Co to jest? Nieważne. LOL.
<laughs> Okej, uncommon. I tego rare'a próbujmy dopaść. Ciekawe, jak będzie wyglądać. 300 milionów już mamy. No to nieźle. Dobra. Okej. Musimy cię dropnąć, co nie? Dawać! Wbijemy cię. No nie. Dobra, jaki pet? Razy 4 ma. Razy 4. O, już nie możemy. Zobaczmy. O kurde, po 20 milionów. Skąd ja mam już 9 bilionów? Ej, nie no, ale serio. 100K rebirthów możemy zrobić. Czy wy to słyszycie? 100 tysięcy rebirthów. Dobra, robimy to. Pół miliona gemsów. To nieźle. Milion. Dobra, robimy do 2 milionów gemsów, żeby zrobić jedno jajko. 2 miliony mamy. I zróbmy to jajko za 2000, za 2 miliony gemsów. I uwaga, co wypadnie. Rare! Co jest? Co jest? A nie, to słaby jednak. Ale zobaczmy, pewnie jest mega dobry. Razy 7. Co? Ale on jest piękny. O lol, 20 milionów. 1 bilion. Lol, ale on jest... A tu przecież mamy, o. Dobra. Ten 1 300 000 rebirthów dobijmy. Pyk. Dobra. 1 trylion. No już trochę ciężej to wbić. Okej. Pyk. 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 Ale to jest w ogóle szybki. Dobra, pyk. Pyk.
Pyk. Dobra, mamy 20 milionów. Dobra, i kupujemy tego za 20 milionów. I uwaga, co to będzie? Oby Mythical będzie. Dobra, co to będzie? Legendary Lizard. Okej. Uwaga, pewnie jakiś... Co on ma za mnożniki? Razy 24. Czy wy to... Czekajcie. To ile ja będę dostawać? Ja się duszę. Co to jest? LOL, naprawdę lol. Ale dobra. 3 miliony rebirthów spróbujmy zrobić. No kurczaczki, nie da się. Co? LOL. Jeszcze raz otwieram tamto jajko, bo to się opłaca. Dobra. Co jest? Dobra, już za chwilę mamy. Ale 11 milionów rebirthów. Co? Lol, to teraz możemy iść po 33 miliony rebirthów. No i 47 milionów rebirthów. Już mamy 200 milionów. Następny jest od biliona. No to spróbujmy tego biliona dobić. A już ciężko idzie. No już ciężko. Czemu teraz tak mało idzie? Dobra. Nie, musimy kilka tych niestety desert otworzyć. Tak, 1 bilion. To wypadło. Ten sam. O, teraz mamie otworzył. Ga. Pyk. O, to eleganda ta. Pewnie jakiś mythical. Oczywiście, ej, po kolei idzie. Teraz będzie drugi mythical. Nie. Ten sam mythical kaktus. Co będzie? Mami. Okej. Dobra, dawaj szybko. Lizard. Kurczę, smok nie wypadaj. O, jest skorpion. O nie. Czemu skorpion? Dobra, dawaj mi tego Megicela za 2%. Kaktus. I da się opanować 3? Nie. O, da się.
Okej. Legendary. Dobra, legendary wszystkie. Dobra, już nie mamy gemsów. I uwaga, patrzymy, co to będzie. O kurde, razy 35. Equip. Equip. Czekaj, to ma razy 24. Golden. Czekaj, ten ma razy 48. Ten ma razy 48, a ten ma razy... Dobra. Golden Equip, Golden Equip i Golden Equip. 48 i tego. I uwaga, ile teraz dostaniemy, myślicie? 2 tryl... Co nam się, czemu nam się powiększa głowa? Lol. O, tu są jakieś od rebirthów. Stoka. Te 500 milionów. Nara, tego za 50 możemy iść. XD. No to nieźle. Ile możemy? 100 tego. Aha. No to nieźle. 16. Znowu 16 i możemy otworzyć to jajko. Otwieramy i uwaga, co dropnie. Magical! Narwal. A nie, to myślałam, że to jakieś dobre będzie. Jest dobre. Co jest? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Co? Czy wy to widzicie? Bo ja nie. Dobra, dojmijmy 161 milionów. Dobijmy to. No już za niedługo będzie. Mamy. Co jest? Dobra, już prawie, dawaj, dawaj. Dobra, szybko próbuję nabijać, dobra. I teraz możemy wejść do następnej krainy. Możemy wejść do następnej krainy za 500 milionów. Co to jest? Za 200 trylionów dostajemy na tej. Co jest?
Okej, ciekawe, co to jest za reward. Okej, nie wiem. I chyba nie chcę wiedzieć. Exotic jest. No to nieźle. Ile możemy zrobić? Dobijmy tego milion coś rebirthów. No bilion rebirthów. Uwaga! Wow, jest! Robimy. A w ogóle o czymś zapomniałem, że jestem przez to głupi, ale dobra, otworzymy sobie i zobaczmy, co z tego wypadnie. Co? Czekaj, co to jest? 21% na to było. No to nieźle. No to nieźle. Czekaj, ile dostaniemy? Oczywiście 100 trylionów za jedno. Bardzo fajnie, naprawdę. Naprawdę dziękuję. Za chwilę moja głowa wybuchnie, nieważne. Okej. Dobra, upgraders. I to właśnie. I to są... Tak! Wiedziałem. To są do tego upgrade'y. Co jest? Okej. Co to jest? A. Co, skąd ja mam tyle już? Dobra, 200 milionów. Okej, XD. Nie, gdzie ja weszłam. Dobra, do tego idziemy za 500 milionów, lol. Okej, przejmujemy to. Albo nie, po co mi? Ej, może się z kimś wytraduję. Nie, może mi da jakieś pety. O, jest. Co? Nie, ja ci mogę dać. O, proszę bardzo. Co to są? Nie, i się deletował. Nie, no proszę, daj, daj, daj. Proszę, proszę.
No i nie przyjmie teraz. O, będziemy mieli na 2 miliony rebirthów. Dawaj, jest! Dobra. Ile, uwaga? 400 trylionów. Za jedno. Przyjmij pół Pigucci. O, dawaj, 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 dawaj! XD. Wow. O, możemy... Ło, i uwaga, uwaga. Co to jest za pet? A, okej. Ale oczywiście. Czekaj, nie to equip i to unequip i to equip. 200. I mało dosyć. A nie, bo nie było tego. Okej. Okej. No to nieźle. No to nieźle. No to niezła gra. Przeszliśmy ją w kilka sekund. Na S przeszliśmy ją. No X kaki, dawaj mi jeszcze. X kaki. Spamie! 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 A, moja ręka! Dobra, to nic. Spamie! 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 Więcej niż py! Dawajcie, więcej niż py robimy. Więcej niż py. Dawajcie, więcej niż py robimy. Więcej niż py robimy. Spamić w to! A, moja ręka! To mój palec, a mój drugi palec. Dawaj, dawaj, Matios, to dla widzów robisz. Dla widzów. Ła, dla widzów to muszę jeszcze szybciej. Ła, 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 ła. Bolą mnie palce mega. A, ale to dla mnie jest przyjemne, to jest przyjemne. A, to jest przyjemne. A, szybko, szybko. To jest dla mnie przyjemne. To jest dla mnie przyjemne. Dobra, dawaj, dawaj. To dla widzów. Więcej niż P. Co to będzie za liczba? P, czyli to jest pewnie patrylion. Dobra, dawaj, dawaj. A, moja ręka już mi odpada normalnie. Dobra.
Dawaj, dawaj. Ała, ała. A. Dawaj. Dawaj, to dla widzów robisz, Matios. Więcej niż P. Uwaga, uwaga, co to będzie? 1Q. Co jest? Mamy 1Q. Ile możemy? 2 biliony. Okej. 16 bilionów. No to nieźle. Co wypadnie? Co jest? Ile on na niego było procent? Co jest? Equip. Tego mogę sobie zenchantować. Tego. One są jakieś dobre, nie? Co to jest? O lol. Co ja mam za głowę? Ja jestem ciekawy, jak się robi Gold Gems. Naprawdę nie wiem, jak się robi Gold Gems. A super rebirth jest. 1 trylion rebirths. No to nieźle. No to nieźle. No to nieźle. No to nieźle. Dobra, dawaj ostatni raz 300 milionów rebirthów. I uwaga, uwaga. I uwaga, uwaga. Bang.